Dzień dobry, moi kochani. Właśnie przyleciał gołąb. Witam Was serdecznie. Jest godzina koło siódmej. Jesteśmy w parku. Idzie orzeszek. Bella, chodź. Zrobimy króciutką medytację dla tych, których myślenie boli. Nie wiem, czy znacie takie powiedzenie kiedyś e, złośliwie wy, wypowiadane. Co? Myślenie boli? E, tak, niektórych z nas myślenie faktycznie boli. Może nawet większości z nas. Natomiast e, staramy się, Belcia, idzie owczarek niemiecki. Tak. Ale pies to pies, nie? Bella! Jeżeli identyfikujesz się z człowiekiem myślącym, to też znane ci jest pewnie powiedzenie myślę, więc jestem. A ja mówię, nie myślę, więc istnieję w rzeczywistości, która mnie otacza, nie w swoim umyśle. Ale powiecie, czy tak naprawdę można? Czy tak naprawdę można przestać myśleć i oddać się po prostu czemuś, czego nie rozumiemy? Niektórzy dzielą się ze mną takim doświadczeniem, że podczas medytacji, e, dla mnie medytacja to jest rozpuszczanie się w nieistnieniu, w nicości. To jest wszystko sprzeczne, co mówię, bo mówiłam o tym, że istnienie, teraz nieistnienie, e, bo życie jest taką sprzecznością. Życie dla tych, którzy podążają drogą ewolucji kosmicznej.
I tam tak naprawdę nie można tego wszystkiego wziąć na rozum, bo jeżeli zaczniesz analizować, to zaczniesz się bać. Bo trzeba zaufać czemuś, co nie podlega myśleniu, co wypada z obiegu tych pętli neuronalnych, które są w naszym układzie nerwowym. Czemuś, co e, rozpierdziela neuroprzekaźniki w kosmos dosłownie. Czemuś, co zaczarowywuje twoje e, tu i teraz w doznania iste nirwaniczne. Podobno trzeba restaurować to ciało, w którym jesteśmy. Nie wiem, czy miałeś okazję zapoznać się już z moimi dwunastoma piętrami. Jedno z pięter mówi o tym, że ciało to statek kosmiczny i restaurujmy go. Tak, latamy tym statkiem kosmicznym, dopóki nie dolecimy do bazy. A baza jest tu i teraz. A my krążymy wokół tego tu i teraz. Krążymy wokół tego tu i teraz. E, I tak naprawdę szukamy punktu centralnego, który mieści się nie na linii czasu, nie na końcu linii czasu, nie na początku linii czasu. Ten punkt centralny jest w środeczku ósemki nieskończoności. Natomiast wiesz co, można pójść dalej. Można wypaść z ósemki nieskończoności. Kiedyś pokażę wam moje, um, czy moje, um, znak kosmicznej jedności, kosmicznego szefa. Okay? Bo ewolucja kosmiczna to jest ekstra sprawa. E, to był, moi drodzy, drugi odcinek kosmicznego poradnika Kapi, albo jak kto woli, poradnika kosmicznej Kapi. I cóż, jeżeli e, moja kosmiczna teoria ewolucji Interesuje cię? Dzień dobry. To subskrybuj ten kanał. Tak, tak, subskrybuj go. Belcia, zostań. Subskrybuj go, kochany, bo będzie tylko lepiej. Będzie tylko lepiej. Tu i teraz jest najlepiej. Tylko przestań myśleć, bo myślenie serio boli. No nie? Dobrze, ściskamy, kochamy. Pokażę wam Bellę. Bella jest super ekstra, bojowa teraz. Patrzcie. Moja kochana Beliśka. Dla tych, którzy nie wiedzą, Bella piłeczkę dorwała. Tak, tego gościa też znamy małego. On jest spoko, wiecie? Fajnie. Kończymy. Pokażę wam drzewka jeszcze. I niebo. Nie, nie, niebo co? Niebo co? Niebo co? Co ci dzisiaj przeszkadza być w niebie? Buźka.